Witajcie kochani, zapraszam serdecznie na kolejną prognozę. Dzisiaj o tym, co musisz wiedzieć o maju 2025. W maju od połowy miesiąca pojawi się więcej optymizmu, ale wiele rzeczy rozwinie się także w zupełnie nowym kierunku. Dlatego warto rozważyć jest nowe możliwości, inne opcje i odmienne perspektywy. Ci, którzy nie ruszą się, zostaną poruszeni, zwłaszcza dookoła pełni 12 maja, pełni Księżyca w znaku Skorpiona. Wiele już zostało wyjaśnione, ale nasza uwaga skupia się teraz na przyszłości. Planeta energii, działania, inicjatywy Mars będzie wkraczał w znaku Lwa na nowe obszary, namawiając nas do odważnych kroków. Planety wspierają w podejmowaniu ważnych decyzji i wdrażaniu nowych planów. Polecane byłoby życie zgodne z własnymi wartościami, jednak w pierwszej połowie miesiąca może być jednak wiele do przepracowania. Zadziewa się tak, ponieważ ujawnią się informacje, które nie tylko nas zdenerwują, ale wzbudzą niepokój. Jasność otrzymamy przede wszystkim dlatego, że każdy będzie już dokładnie wiedział, czego nie chce i na czym chce się skupić w przyszłości. To jest zaproszenie do zaangażowania się w nowe cele i nowe wartości. Układy planet promują autentyczność, odwagę zamiast dostosowania się do norm społecznych i stosowania polityki strusia. 4 maja planeta transformacji Pluton zatrzymuje się w Wodniku, aby każdy uwolnił się od negatywnych myśli i wyruszając w bieg prosty, nakazuje uwolnienie się z obciążeń przeszłości, nie trzymania się starych lęków, strachów i odważyć się przede wszystkim do zmian. Zastanów się, co opowiadasz w kółko, o czym myślisz bez przerwy, na czym skupiasz się, co cię ogranicza, co cię zamartwia, czy co chciałbyś przede wszystkim zmienić w sobie. Stwórz nowe myślenie i trzymaj się tego. Jeżeli obecnie wiele rzeczy postrzegasz negatywnie i wszystko było lepsze w przeszłości, nadszedł czas od uwolnienia się z samomanipulacji, także od ludzi, którzy ciągną cię w dół do swoich negatywnych światopoglądów, ale także swoją negatywną postawą. Powstrzymałabym się od konsumowania także negatywnych informacji, na przykład w mediach. Pluton w Wodniku nie tylko wymaga treningu mentalnego, Ale jeżeli chodzi o negatywne myślenie czy malowanie świata w negatywny sposób, skup się na tym pozytywnym. Chodzi teraz o samodzielne działanie zamiast narzekania na niesprawiedliwość i szukania winnych. Zadbałabym o pewność siebie i wtedy będzie można zmienić perspektywę. Wiele nowych ideologii, które teraz się pojawi, niestety będzie nasiągnięte wojowniczymi elementami, czy nienawiści, czy egoizmu. Dlatego szukałabym kontaktów z ludźmi, którzy chcą stworzyć piękny, nowy świat, trzymają się swoich wartości, a nie ciągle zmieniają jak chorągiewki, szukając przewodników czy ojców z ciężką ręką, ciągnących cię do przepaści. Wenus aktualnie w znaku Barana budzi gorączkowe emocje. 2 maja spotka romantycznego Neptuna i da możliwość wielu do zakochania i wejścia w nowe relacje. W związkach warto zadbać o radosne, nowe elementy. Po dwukrotnym spotkaniu z Saturnem na pewno było dużo stresu, dużo smutku czy dużo problemów, które trzeba warto wyjaśnić i zamknąć. Sam bądź więcej aktywny, kreatywny, skorzystaj z wyobraźni i radości eksperymentowania. Nie liczyłabym na cud, ale użyła empatii i baraniej otwartości oraz szczerości. Czasami podejmij także ryzyko, starannie oceniając sytuację. Zastanów się, czego sobie życzysz w danej relacji, jak ma wyglądać twój idealny związek. W tym czasie na pewno już z Neptunem w znaku Barana pojawią się nowe elementy, na przykład w dziedzinie artystycznej, muzyce czy też modzie. To doskonały czas, aby zaprezentować się publicznie czy swoje prace twórcze. Działaj zgodnie z zasadą przyjemności. Zadbaj teraz o swoją kreatywność. Które obszary są dla Ciebie przyjemne? Wenus w Baranie pozwala działać zgodnie z zasadą przyjemności i robić to, co przynosi Ci radość, bardziej nawet spontanicznie. Daj sobie wolność, aby cieszyć się życiem i odłożyć obowiązki na inny czas. Od 1 maja tydzień jest korzystny zarówno do spraw miłosnych, jak i biznesowych. Relacje mogą się pogłębić, a w sferze zawodowej pojawią się konstruktywne rozwiązania. Tylko niestety krytyczna koniunkcja Merkurego i Chirona może przyćmić komunikację w środku tygodnia. Nieporozumienia mogą się prowadzić do wrażliwych reakcji. Nie zawsze może znajdziemy właściwy ton. Uważałabym dlatego na słowa, powstrzymała się od dotykania innych, albo czasami może jest warto nic nie mówić. Nie wszystko musisz wypowiadać, nie oceniaj innych i nie dotykaj swoimi wypowiedziami.
Napięcie wzrośnie od 11 maja. Pełnia Księżyca 12 zapowiada burzliwy okres. Nieprzewidywalna planeta Uran zbliża się do Księżyca w pełni naprzeciw, a jej wpływ jest coraz bardziej silniejszy jeszcze do 18 i 20 maja, więc spodziewaj się nie tylko ekstremalnych, ale ekscytującego czasu, w którym trzeba przygotować plan B, C czy też D. Postaw na elastyczność, przygotuj się na niespodzianki. Uran zwykle przynosi nieoczekiwane zwroty akcji. W zależności od sytuacji mogą być to oczywiście wyzwania, czy też mogą się pojawić także korzystne możliwości, jednak nagły koniec znanej sytuacji może powodować na pewno stres czy frustrację. Warto zadbać przede wszystkim, co jest niepewne w Twoim życiu już na początku maja. Gdzie od dawna nic się nie trzyma, gdzie jesteś niezadowolony, co nie ma już dla Ciebie sensu i wartości, na pewno zakończy się dookoła pełni w znaku Skorpiona. Zamiast jednak czekać, aż inni podejmą decyzję, lepiej zacznij sam działać. Gdzie potrzebujesz więcej wolności i samostanowienia? Czy chcesz zmienić swoją sytuację, na przykład zawodową czy osobistą? Czy utrzymujesz jeszcze relacje, które nie mają gruntu, nie mają celu i nie mają wartości? A może są zachowania, które chciałbyś sam zostawić i zmienić? Wyszłabym ze sfery komfortu, postawiła sobie wyzwania i zabrała się przede wszystkim za siebie. Od pełni bardzo ważne będą także kwestie finansowe, ponieważ Uran znajduje się w znaku byka, który rządzi i pieniędzmi, i tematami posiadania. Mogą pojawić się kłótnie związane z finansami i z pieniędzmi. Na pewno oczekuj turbulencji na rynkach finansowych dookoła pełni, które w zależności od sytuacji, którą masz, mogą oznaczać straty albo możliwe zyski. Z pewnością dobrym pomysłem byłoby uważnie monitorowanie tego, szczególnie właśnie dookoła pełni i zwracanie uwagi na inwestycje, aby móc szybko zareagować w zależności od potrzeby. W tygodniu od 12 do 18 maja nie tylko Uran powoduje niepokoje, ale także planeta komunikacji Merkury również stoi w napięciu i trudno będzie o harmonijne, spokojne rozmowy, raczej nie będzie to możliwe. Konstelacje planet sygnalizują burzliwe zderzenia poglądów i nieporozumienia. Konstruktywna wymiana zdań może być trudna, a nawet niemożliwa. Sztywne idee, upór uniemożliwiają kompromisy i obiektywne rozmowy.
Na pewno zauważymy to na pewno w świecie polityki, czy na przykład w swoim życiu. Nie obwiniałabym nikogo, nie szukałabym innych, ale poszła na dystans. W tym miesiącu czy w pierwszej połowie miesiąca na pewno milczenie będzie więcej złotem w trudnych uwarunkowaniach. Wykaż się odwagą moralną tam, gdzie to jest konieczne i wyznaczaj także swoje linie. W trudnych sytuacjach konieczna jest odwaga moralna i określenie właśnie, gdzie są twoje granice. Traktuj innych z szacunkiem, jeżeli nawet nie podzielasz ich opinii. Od 12 do 18 maja usłyszymy wiele informacji, które mogą nas także zaszokować, oburzyć lub nawet zaskoczyć. Rewelacje i skandale mogą wstrząsnąć na przykład firmami czy też niektórymi rządami. Być może zdecydujesz się zaangażować w ruchy społeczne lub związkowe, ale w życiu osobistym możemy stanąć przed wyzwaniem tylko po to, by spojrzeć tam, gdzie wcześniej odwróciłeś wzrok. Przyjrzyj się uważnie, odkryj swoje wnętrze, swoje motywy i swoje lęki. Na pewno jest dużo do odkrycia. Może być tak, że poznasz teraz swoich najbliższych, czy też osoby, którym wcześniej ufałeś, z zupełnie innej, nieznanej ci strony. Pełnia w Skorpionie zmienia wszystko radykalnie i nie będzie już powrotu do tego, co było. 15 maja mogą dopaść znowu niewiarygodne, przesadzone informacje, które może wzbudzić albo fala histerii lub z drugiej strony także zadowolenie. Znajdź swoje centrum. Osobiście trzeba przede wszystkim szukać wewnętrznej równowagi i nie pozwolić na to, aby wiadomości czy komentarze osób zmusiły cię tak jak gdyby do impulsywnego działania. Nie pozwól, aby strach opanował lub oślepił jakieś tam obietnice szczęścia czy zbawienia, dlatego że to nie będzie prawdy. Dopóki nie jesteś spokojny wewnątrz, nie powinieneś podejmować żadnych impulsywnych decyzji. Nie pozwól, aby inne niepotrzebne wiadomości rozpraszały cię czy wpływały negatywnie na ciebie. Jowisz bowiem on z jednej strony otwiera możliwości, ale także niesie ryzyko ugrzęźnięcia w niepotrzebnym napięciu. Dlatego ustal priorytety i nie bierz na siebie za dużo obowiązków. Kto jest otwarty na nowe rzeczy, na nowe opinie i nie pozwoli, aby kłamliwe kłamliwe jakieś informacje wpływały na jego życie. Kto pozostanie wierny sobie, na pewno zrobi bardzo dobrze. Ze Słońcem, który 20 maja wkracza do Bliźniąt i zbieżnością Merkurego i Urana, można bardzo korzystnie nawiązać dobre kontakty. Proaktywnie podchodziłabym teraz do innych, zainspirowała się nowymi projektami. Zawodowo można ten tydzień na przykład dobrze wykorzystać w negocjacjach czy w pracy. Saturn i Neptun są w korzystnej pozycji, co daje pewny instynkt do dobrych transakcji biznesowych. Ponadto 22 maja między boginią miłości Wenus a Marsem tworzy się sprzyjająca konstelacja. Obiecuje ona harmonię w relacjach, w biznesach, ale także w relacjach romantycznych. Można w partnerstwach nie tylko przeżyć ekscytujące przygody, ta konstelacja będzie poprawiała nastrój w związkach, wspierać spontaniczność, wzajemne docenienie i szacunek. Tymczasem Saturn 25 maja będzie wkraczał do znaku Barana, gdzie początkowo pozostanie do końca sierpnia. Tam przygotuje grunt pod główny początek cyklu Saturna i Neptuna w lutym 2026. Dla Ciebie oznacza to, że możesz teraz podjąć pierwsze konkretne kroki w nowym kierunku. Chodzi o nic innego jak o wyruszenie w nową ścieżkę życia i zainspirowanie się marzeniem swojego życia. Podążaj za głosem serca. Teraz możesz określić nowe cele, zastanawiając się, co jest dla Ciebie ważne, co byś zrobił, gdybyś nie musiał spełniać oczekiwania innych. Czyste myślenie związane z karierą może teraz zejść na dalszy plan. Ważniejsze jest, abyś znalazł wewnętrzne spełnienie, abyś każdego dnia czuł, za czym się opowiadasz. Nie odrzucaj teraz swoich życzeń, ale czy też marzeń, czy i pomysłów, ponieważ może być wszystko realne. Zamiast tego zbadaj, gdzie pojawiają się konkretne możliwości. Saturn i Neptun w Baranie to nowa era dla świata, nowa gospodarka i nowa duchowość. W marcu 2025 rozpocznie się nie tylko niezwykle rzadkie i potężne zjawisko astrologiczne. Saturn i Neptun niemal równocześnie wkroczyły do Barana i utworzą właśnie koniunkcję. Dlatego niemal Dlatego w przestrzeni kolejnych lat ukształtują się nowe fundamenty naszego świata. Baran to znak początku, walki, odwagi, inicjatywy. Saturn reprezentuje strukturę, odpowiedzialność i realność, a Neptun marzenia, duchowość i zbiorową wyobraźnię. Na ich spotkanie w ognistym, dynamicznym baranie to na pewno ogromne zmiany na wielu płaszczyznach. Świat stanie w obliczu nowej dynamiki, kończy się era zamglenia, dezorientacji, płaczu starego porządku z dominacją energii ryb, a zacznie się epoka działania, bezpośredniej konfrontacji rzeczywistości. Nastąpi czas przebudzenia aktywnego, nie tylko biernej kontemplacji, ile konkretnego wprowadzania zmian. Możemy się spodziewać przełomów technologicznych, odważnych reform społecznych oraz nowych inicjatyw globalnych w kwestiach takich jak klimat, bezpieczeństwo, zdrowie czy prawa człowieka. Świat zmęczony chaosem i iluzjami zacznie stawiać na bezpośredność, choć czasem będą tu oczekuj brutalnych rozwiązań. Pojawią się nowe osoby i przywódcy, którzy nawet siłą będą forsować swoje nowe idee. Jeszcze się niestety nie zanosi na spokój przez kolejne około 3 lata, od 3 do 7 lat. W ekonomii baran oznacza ryzyko, innowacje i nowy kapitalizm gospodarczy. Będziemy zmuszeni do odważnych kroków, często stawiając wszystko na jedną kartę i skończy się czas długiego planowania, rozwlekłych strategii, ale wchodzimy w erę szybkich decyzji, startupów, rewolucji, gwałtownych wzlotów i upadków. Sektory związane z technologią, obronnością, energią odnawialną, eksploracją kosmosu zyskają szczególną dynamikę. Małe firmy i jednostki indywidualne będą miały większą siłę przebicia niż skostniałe korporacje. Gospodarka będzie bardziej agresywna, ale też mniej przewidywalna. Z jednej strony możliwa jest fala nowych prosperity, z drugiej wzrost kryzysów wynikających z pochopnych decyzji, które na pewno nie przetrwają do roku 2027. Ale nie wierz proszę, że na przykład nie ma wody, czy nie ma prądu, czy że wodę trzeba oszczędzać, czy że woda jest zatruta, dlatego że woda będzie przede wszystkim przedmiotem bardzo prostej manipulacji i straszenia ludzi.
Duchowość pod wpływem tej koniunkcji, czyli koniunkcji Saturna i Neptuna w znaku Barana, przejdzie głęboką transformację. Neptun w Baranie przestanie akceptować bierne podążanie za iluzjami lub utopijnymi wizjami. Zamiast tego nastąpi przebudzenie duchowego wojownika. Duchowość stanie się bardziej aktywna, bardziej pragmatyczna, a nawet konfrontacyjna. Rozwinie się zainteresowanie praktykami, które łączą ciało, umysł, ducha w działaniu, jak medytacja dynamiczna, sztuka walki czy inne praktyki inicjacyjne. Nowe ruchy duchowe będą bardziej zorientowane na realną zmianę świata niż eskapizm. Możemy spodziewać się również silnego ruchu odrzucenia fałszywych guru i pustych ideologii. Pojawi się większe zapotrzebowanie na duchowość, która ma dawać siłę, motywację i autentyczne poczucie sensu w codziennych wyzwaniach. Podsumowując, koniunkcja Saturna i Neptuna w Baranie to narodziny nowego cyklu odwagi, realizmu i duchowej siły. Świat wejdzie w fazę odważnych zmian, gospodarczego ryzyka i aktywnego poszukiwania sensu życia. Będzie to czas, która nagrodzi autentyczność, determinację i gotowość do działania. Jesteś gotowy? Jesteś przygotowany? To od 25 zaczyna się Twój czas. Planety oferują doskonałe warunki do tego w ostatnich dniach maja. Postaw na innowacyjne pomysły oraz nowoczesność. Od 25 maja bowiem inspirujące konstelacje Merkurego pobudzą Twój umysł i możesz nagle wpaść na genialne pomysły. Może ktoś zainspiruje Cię, może sam dostrzeżesz inne perspektywy. Można w tym czasie znaleźć ludzi do wspólnych planów i projektów. Otwórz swój umysł szczególnie dookoła nowiu w znaku Bliźniąt 27. Ten nów bowiem zapoczątkuje innowacyjny cykl, w którym trzeba będzie nastawić swój umysł na więcej elastyczności, więcej ciekawości świata, chęci do uczenia i zdobywania nowej wiedzy. Jesteś zaproszony do kreatywnego korzystania ze swojego umysłu, dlatego zastanów się, czego chcesz, czego jeszcze trzeba się nauczyć, co poznać. Świat zmienia się i my musimy razem z nim. Nów przynosi wiele nowych informacji, ale także szokujących informacji, które wpłyną na zmiany w świecie.
I na zakończenie, jak zawsze, trudne dni i dobre dni w maju do zapisania. Trudne dni, 11, 12, trudne rozmowy, oskarżenia, obwinianie, niepotrzebny upór. 17, 18, nieoczekiwane zwroty akcji, drażliwość, upór, stres, kłótnie, przesadne reakcje i zwiększone ryzyko wypadków, czyli jeszcze raz od 11 do 20 około trudny czas, szczególnie właśnie z pełnią w znaku Skorpiona. Dobre dni, 2, 6 maja, wiosenna gorączka, romanse, połączenie dusz, inspiracja, pewność siebie, ciepło i kreatywność. Od 20 do 24 maja otwartość, elastyczność, harmonijne relacje, miłość, namiętność, instynkty, piękne instynkty, wewnętrzna pewność siebie, inspirujące spotkania, przyjaźnie, ważne spostrzeżenia czy kreatywność. I 26, 27 maja inspiracja, wzajemne wsparcie, dobre decyzje, harmonijna komunikacja, udane negocjacje, zawieranie umów, zadowolenie. Dziękuję, kochani, za wysłuchanie. Zapraszam do lajkowania, zapraszam do komentowania, zapraszam Was do porad. Informacje do mnie znajdują się pod nagraniem lub na mojej stronie www.astroveritas.com. Do zobaczenia.